Monster, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you.
Don't you want to be a monster too?
Nie potrzebujemy twojego woreczka, Neferko. Same możemy je pokonać.
Tylko Denil może pokonać Denil.
Hej, wszystko gra?
To koniec. Neferka zabrała wszystkie bożki, amulety i talizmany z domu naszego ojca. Ma wystarczająco dużo zaklęć, aby zrujnować 1000 występów. Powinnam się domyśleć, że nie będzie grać fair.
Zapomnij o siostrze. Po prostu tam idź i bądź najlepsza.
A zaklęcia Neferki?
My się zajmiemy zaklęciami, a ty się zajmij wygrywaniem.
Serio? Zrobicie to dla nas?
No pewnie.
No jasne.
Tak. Dobra, dziewczęta, szalejemy!
Oto jak to zrobimy. Clawd, ty na szpicy. Abi, ty tam.
Słodkie. Zobaczymy, jak sobie poradzą z tym. Ach tak? Dobra. Przed tym nie ma żadnej obrony. Dobra, zostało to.
Chciałam was pokonać, ale nie tak.
Zwyciężyło Straszyceum!
Ruchy! Złazić mi z drogi! Ja jestem trenerką Straszyceum, więc technicznie tytuł jest mój!
Moje piąte mistrzostwo! To jest nowy rekord! Brawo ja! Hurra!
Oszustwo! Nie ma miejsca na oszustwa w potworniarstwie! Neferko Denil, zostają ci odebrane wszystkie dotychczas przyznane trofea.
Tak!
To należy do was. Zasłużyłyście na to. Oto mistrzowie! Straszyceum!